Znajdujemy się na skrzyżowaniu ulicy Dobroszyckiej i ulicy Wojska Polskiego. Widzimy, że przebudowa dochodzi w swój szczytowy okres, a mianowicie kończone są prace związane z wybudowaniem samego ronda. Już niedługo, w przyszłym tygodniu, znajdzie tu się nawierzchnia asfaltowa. Jest to olbrzymi zakres, który w przyszłości w sposób ewidentny poprawi bezpieczeństwo ruchu na skrzyżowaniu Wojska Polskiego Dobroszycka i jednocześnie przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa pieszych idących w kierunku Borowej, Dąbrowy i McDonalda. Zakres działania jest duży, bo będzie tutaj wykonane ścieżka rowerowa, chodnik, oświetlenie. Samo rondo to bardzo istotny element całego skrzyżowania. Duże zaangażowanie jest oczywiście po stronie miasta, bo bezpośrednio z budżetu miasta pochodzi ponad 2,5 miliona środków i ponad 8 milionów środków środków europejskich z puli przypadających na miasto. Ale dlatego też po zakończeniu tej przebudowy droga stanie się drogą miejską. Mam nadzieję, że w sposób bezpieczny i długo służyć będzie dobrze nie tylko naszym mieszkańcom, ale wszystkim, którzy z tego ciągu komunikacyjnego będą korzystać.